Siemaneczko wszystkim na kanale Paweł Węglarz. Dzisiaj przedstawię wam cztery substancje, które są używane w sporcie zawodowym, a które mogą cię zabić. Zapraszam. Oczywiście nie jest to tak, że każdy, kto stosował daną substancję, skończy źle, natomiast w tych substancjach, które tutaj wymienię, lekkie przekroczenie dawki lub dana predyspozycja, na przykład choroba serca, może spowodować, że skończy się stosowanie tych substancji nawet śmiercią. Zanim przejdziemy do materiału, zostaw suba na kanale i łapkę w górę. Pierwszym środkiem, który będziemy omawiać i jednym z bardziej niebezpiecznych substancji na rynku, będzie D N P. D N P jest to środek chwastobójczy używany jako spalacz tłuszczu. Jest to jedna z najbardziej niebezpiecznych substancji, ponieważ minimalne przekroczenie dawki może sprawić, że się ugotujesz. D N P był używany przez Amerykanów w czasie wojny w Wietnamie, natomiast nie po to, aby u żołnierzy zrobić formę, ale by niszczyć pastwiska i lasy. Według badań opublikowanych w dwa tysiące jedenastym roku zostało zanotowane aż sześćdziesiąt dwa zgony po spożyciu produktów zawierających dinitrofenol, czyli D N P. W latach tysiąc dziewięćset trzydziestych D N P było chętnie stosowane jako substancja spalająca tkankę tłuszczową, jednak ze względu na jego opłakane skutki zdrowotne bardzo szybko został zabroniony do stosowania w tychże celach. D N P bardzo mocno podnosi temperaturę ciała, co objawia się między innymi przegrzaniem ciała, szalenie wielką potliwością i zagrażającą życiu gorączką. Organizm musi spalić większą ilość tłuszczy i glukozy, aby uzyskać energię. Nie będzie nadużyciem, jeżeli powiem, że organizm po stosowaniu tej substancji wręcz pali się od środka. Ten związek chemiczny hamuje produkcję A T P, który jest kluczowym nośnikiem energii w komórkach. A T P jest ciągle zużywany w różnorodnych funkcjach organizmu, ale nie jest magazynowany, więc musi być nieprzerwanie produkowany. D N P wpływa na obniżenie produkcji A T P. Skutkiem tego organizm przyspiesza metabolizm, aby uzyskać energię. Prowadzi to do zwiększonego spalania cukru i tłuszczu. Mimo że masa ciała faktycznie się redukuje, prowadzi to również do uszkodzenia kluczowych narządów, takich jak wątroba czy serce. Jakie zatem są objawy zatrucia D N P? Mogą to być chociażby objawy skórne, takie jak egzema, płyn w płucach, podwyższona temperatura ciała, uczucie wyczerpania, silne pragnienie, nadmierne pocenie, nudności, odwodnienie, utrata apetytu, bóle głowy i tak dalej. D N P po każdej kolejnej dawce kumuluje się w organizmie, co jest mega niebezpieczne, bo tak naprawdę łatwo jest przesadzić i wiemy to nawet jeżeli mamy kofeinę w proszku, która tak naprawdę w minimalnie większej ilości może podnieść nasze ciśnienie krwi bardzo wysoko. Gdyby to nie do końca przekonywało kogoś, by nigdy tego nie brać, to wspomnę, że ludzie stosujący ten środek donoszą, iż zapach ciała podczas jego stosowania jest na tyle obrzydliwy, iż mało kto wytrzymałby z taką osobą w jednym pokoju. Kolejnym punktem będą diuretyki, które z pozoru mogą wydawać się w ogóle niegroźne i są stosowane przez lekarzy u pacjentów z różnymi schorzeniami, ale dzisiaj powiemy sobie o tym, jak one wpływają u sportowców stosowanych w dużych ilościach i bez kontroli lekarza. Diuretyki to leki zwiększające wydalanie moczu z organizmu. W kulturystyce diuretyki są czasami stosowane w celu zredukowania zawartości wody w ciele, co może prowadzić do bardziej wyrzeźbionego i suchego wyglądu mięśni. Jeżeli chodzi o kulturystów, bardzo często stosują diuretyki, często w dużych ilościach przed zawodami, aby pokazać te mięśnie wypracowane w jak najlepszej formie, ponieważ wtedy separacja mięśni jest większa, ogólnie mięśnie wizualnie wydają się większe przez to, że właśnie jest cały organizm odwodniony. Niewiele osób jednak wie, że diuretyki mogą być niebezpieczne dla naszego zdrowia, a nawet życia, szczególnie gdy są stosowane w niewłaściwy sposób. Ale dlaczego tak naprawdę stosowanie diuretyków może być niebezpieczne? Diuretyki działają na nasze nerki, zwiększając ilość produkowanego przez nie moczu. W rezultacie z naszego ciała szybciej usuwana jest woda oraz sól. Głównym celem diuretyków jest zmniejszenie ilości płynów w organizmie, co może być pomocne w wielu schorzeniach. Mówimy tutaj o chorobach takich jak nadciśnienie czy obrzęki. Jednak jeśli diuretyki są używane nieodpowiednio lub w nadmiernych ilościach, mogą prowadzić do poważnego odwodnienia. Odwodnienie występuje wtedy, gdy organizm traci więcej wody niż pozyskuje z pokarmu i ogólnie płynów w ciągu dnia. To trochę jak uciekanie wody z basenu, który nie jest napełniany. W końcu stan wody będzie bardzo niski. Kiedy nasze ciało traci zbyt dużo wody i elektrolitów, wszystkie jego funkcje zaczynają cierpieć. Narządy wewnętrzne, takie jak serce, nerki czy wątroba, potrzebują odpowiedniej ilości wody i soli, aby działać prawidłowo. Nadmierna utrata tych składników przez nadużywanie diuretyków może prowadzić na przykład do zaburzeń pracy serca. Brak odpowiedniej ilości potasu czy sodu może powodować arytmię, czyli nieregularne bicie serca. W skrajnych przypadkach może to nawet doprowadzić do zatrzymania krążenia. Kolejnym aspektem będzie uszkodzenie nerek. Diuretyki stymulują nerki do produkcji moczu. Jeśli są nadużywane, nerki pracują na pełnych obrotach przez zbyt długi czas, co może prowadzić do ich uszkodzenia lub nawet niewydolności. Problemy z wątrobą. Odwodnienie i zaburzenia elektrolitowe mogą obciążać wątrobę, co w dłuższej perspektywie czasu może prowadzić do jej uszkodzenia. Kolejnym aspektem jest wysokie ciśnienie krwi. Gwałtowna utrata płynów i soli może powodować, że nasze ciśnienie krwi będzie bardzo wysokie, a jest to niebezpieczne. Diuretyki również mogą prowadzić do zaburzeń neurologicznych, a o tym się bardzo mało mówi. Mózg również jest wrażliwy na zmiany stężenia elektrolitów i odwodnienie. Może to prowadzić do bólów głowy, dezorientacji, a w skrajnych przypadkach do śpiączki czy śmierci. W skrajnych sytuacjach, gdy organizm traci zbyt dużo wody i soli, a zaburzenia elektrolitowe są zaawansowane, wszystkie te komplikacje mogą wystąpić jednocześnie, prowadząc do wielonarządowej niewydolności, stanu, który często kończy się śmiercią. Kolejną substancją, o której będziemy mówić, będzie klenbuterol. Jest on często nadużywany nie tylko przez sportowców, ale również przez osoby, które amatorsko trenują i chcą po prostu zrzucić parę kilo. Klenbuterol to lek, który pierwotnie został stworzony w latach siedemdziesiątych dwudziestego wieku dla koni z problemami dróg oddechowych. Szybko zyskał popularność wśród ludzi jako lek przeciwastmatyczny. Ale jak działa klenbuterol na ludzki organizm? Klenbuterol działa poprzez stymulowanie receptorów beta dwa w płucach, co prowadzi do rozszerzenia oskrzeli i poprawy przepływu powietrza. Skutkiem ubocznym tej aktywacji jest przede wszystkim przyspieszenie metabolizmu, co jest bardzo dobre dla osób, które chcą zredukować tkankę tłuszczową, natomiast ten lek nie jest zbyt bezpieczny, ale do tego przejdziemy zaraz. Właśnie przez te właściwości klen zyskał popularność wśród kulturystów i sportowców jako środek wspomagający odchudzanie i poprawę wydolności. Klenbuterol jako substancja, która działa również antykatabolicznie, jest często stosowany przed zawodami, aby przede wszystkim spalić jak najwięcej tkanki tłuszczowej, plus dodatkowo zachować jak najwięcej masy mięśniowej. Klenbuterol często stosowany nawet w niewielkich dawkach daje o sobie mocno znać, jeżeli chodzi o skutki uboczne. O ile niektóre z nich, takie jak zwiększona potliwość i drżenie rąk, samo w sobie krzywdy wyrządzić nie powinno, to niewielkie przekroczenie dawki może spowodować nieprzyjemne problemy zdrowotne. Kolejna sprawa jest taka, że wielu z nas nie wie, na jakim poziomie zdrowotnym jest nasze serce, czy nie mamy jakiejś wady wrodzonej. Wtedy przy takiej wadzie nawet niewielka dawka, która jest przekroczona, może spowodować bardzo duże powikłania, a nawet śmierć. Klenbuterol sam w sobie ma bardzo długi okres półtrwania, co może powodować, że codzienne przyjmowanie dawki będzie nakładało się na siebie. Z czasem tolerancja na skutki uboczne spada, czyli już nie czujemy tak dużych skutków ubocznych, Co często powoduje, że ludzie biorą większe dawki i to jest tak naprawdę droga w jedną stronę, bo to, że nie odczuwamy już skutków ubocznych takich jak drżenie rąk, nie oznacza, że nie działa to negatywnie na nasz układ krwionośny. Obecnie klenbuterol jest dopuszczony do użytku weterynaryjnego w Belgii, Holandii oraz w U S A. Sięga się po niego w celu leczenia ciężkiej postaci astmy u koni. W kulturystyce natomiast jest stosowany do dziś. Wiele osób, które siedzą mocno w sporcie, twierdzi, że salbutamol, który jest dostępny w polskich aptekach, jest to dużo lepsza alternatywa niż klenbuterol, przede wszystkim dlatego, że ma dużo krótszy okres półtrwania i dawka nie nachodzi na siebie. Ostatnia substancja, którą dzisiaj poruszymy, jest to E P O, czyli tak zwana erytropoetyna. Jest to hormon produkowany przez ludzki organizm, który wytwarza się, jeżeli mamy bardzo mało tlenu we krwi. Jej głównym zadaniem jest stymulowanie produkcji czerwonych krwinek, które są odpowiedzialne za przenoszenie tlenu do tkanek. W środowisku sportowym niektórzy zawodnicy stosują E P O w formie syntetycznej, aby zwiększyć ilość czerwonych krwinek w ich organizmie. Więcej czerwonych krwinek oznacza wyższą zdolność do przewodzenia tlenu, co może przekładać się na lepsze wyniki w sportach wytrzymałościowych, takich jak biegi długodystansowe, kolarstwo czy narciarstwo biegowe. Jak zatem działa E P O na ludzki organizm? Gdy zawodnik stosuje E P O, poziom czerwonych krwinek w jego organizmie drastycznie wzrasta. Oznacza to, że mięśnie otrzymują więcej tlenu podczas intensywnego wysiłku, co pozwala na dłuższą i bardziej intensywną aktywność fizyczną bez odczuwania zmęczenia. Jakie skutki uboczne zatem niesie za sobą stosowanie tejże substancji? Przede wszystkim zwiększone ryzyko zakrzepów. Ponieważ E P O zwiększa ilość czerwonych krwinek, nasza krew może być bardziej lepka, co może prowadzić do zakrzepów, które się oderwą i wylądują w płucach lub w mózgu. To może prowadzić między innymi właśnie do zawału serca czy udaru mózgu, natomiast wielu sportowców nie zdaje sobie z tego sprawy. Kolejnym aspektem będzie nadciśnienie. Zbyt duża ilość czerwonych krwinek będzie powodowała wysokie ciśnienie, ponieważ nasze serce się męczy pompowaniem kisielu. Ogólnie kulturyści, którzy stosują sterydy anaboliczno-androgenne, a one same w sobie mogą powodować, że ilość czerwonych krwinek wzrasta, chcą ich mieć jak najmniej. Oczywiście nie tak, żeby mieć anemię, ale walczą o to, żeby nie było nadkrwistości, a tutaj zawodnicy sportów wytrzymałościowych wręcz jej chcą i to jest bardzo tragiczne. Jak jest wysokie ciśnienie, to również nerki tutaj oberwą, więc stosowanie E P O może pośrednio wpływać na obciążenie nerek. Nadmierne stężenie erytropoetyny może prowadzić do uszkodzenia nerek i są na to badania. W skrajnych sytuacjach, gdy E P O jest łączone z innymi substancjami lub organizm sportowca jest bardzo wrażliwy, może taka nawet jednorazowa dawka doprowadzić do śmierci. Dlatego pamiętajcie, że środek środkowi nie jest równy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzu, o czym byście chcieli następny materiał, a ja Was pozdrawiam i życzę miłego dnia.